O kurde, jacyś sekciarze tu są.
Dziewięćdziesiąt dziewięć.
A myślę, że przeżyjemy dziewięćdziesiąt dziewięć. Wow, wessało mnie gdzieś.
O kurde, ładnie żaba wielka! Speedrun, speedrun, speedrun.
Cześć drogie dzieci, z tej strony Kalucz, witam serdecznie w kolejnym odcinku Robloxa, tym razem z moim mega fajnym jedenastoletnim przyjacielem.
Cześć, moi drodzy przyjaciele, jestem OspannoCox.
<laughs> Słuchajcie, ja powiem tak, kanał Kalucz będzie teraz przechodził terraformację. Coś tu będzie się pojawiać na pewno z kolegami moimi, takim jak Ospano i Shio i tak dalej, jakieś gierki, ale trochę może dla starszych. Roblox, proszę państwa, na kanale Ospano Plus. Ja namaszczam mojego przyjaciela Ospano i wszystkich zainteresowanych Robloxem zapraszam na kanał Ospano Plus, zasubskrybuj sobie, bo tam będzie też kontynuacja dzisiejszej historii. No, ale o co tu chodzi? Ty, ty już to grałeś, to mi weź wytłumacz. Przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, czyli prosta sprawa.
Znaczy no, prosta, nie prosta.
Przeszukiwanie zagr... Co?
Musimy na początku rozpalić ognisko. Czyli w pierwszej kolejności, na jedynce masz tą sakiewkę, co nie?
Dobra.
No i naszym zadaniem jest przetrwać jak najwięcej nocy i szukać tych dzieci takich zaginionych tutaj, widzisz? Na tablicy zaznaczone masz Dino Kida na przykład.
Serio tu się szuka dzieci? Siekiera i co, rąbiesz drzewo?
Tak, i patrz, na przykład do tej sakiewki naciskając F chowasz logi drewna, nie? I na przykład tego saplinga. I patrz.
A skąd masz tą sakwę w kieszeni? Aha, stara torba, stara rura.
I jeden, tak, patrz, i teraz dorzucam do ognia i musimy zrobić sobie wyższy ogień, bo ten ogień, jak jest noc, chroni nas, stary, przed tym, że nas taki wielki potwór nie zje. Czaisz?
<laughs> Aha, fajnie.
No, bo jak nie będziemy mieć drewna, to nas wpierdzieli.
Proszę państwa, jak skończyła ekipa T K?
<laughs>
Właśnie tak. <laughs>
Słuchaj, jeszcze taki pro tip, jak ci będą padać takie gałązki, co nie? To kładź je tak, stary, i naciskaj na nie E, że plant, i lepiej nam będzie potem się robiło drzewa.
No.
Dawaj je w jedno, jeden punkt, no i naciśnij E na to, no, tak żeby było blisko siebie.
Czekaj, e. Roślina. No, jest, aha.
Bo jak zetniemy te drzewa, to potem będą się w jednym miejscu rosnąć drzewa, one rosną tak z jeden dzień, dwa i będziemy mogli ich więcej wtedy mieć, szybciej zbierać drewno.
Czy to taki Minecraft jest?
A i... Znaczy no minimalnie, ale słuchaj, czy ważne też jest jedzenie, więc ja po pozbieram nam jedzenie, ty możesz na początku tego pierwszego dnia, możesz nam, stary, tak, możesz nam porąbać trochę drewna, żebyśmy mieli jak to przeżyć.
Rąbać drzewo.
O kurde, zjadłem surowe drewno, zajebiste.
O, jak ładnie położyłem, widzowie, patrzcie.
Jak będziemy zrywać drewno później więcej, co nie?
No.
I będziemy zbierać takie śrubki albo jakieś metalowe rzeczy, które są gdzieś tu rozwalone po mapie, to wtedy będziemy mogli budować na przykład łóżka i takie inne rzeczy, które dają nam więcej nocy, czyli nie będzie mijać jedna noc, tylko na przykład, stary, będzie mijać...
A. A, skipniemy kilka, tak?
Tak, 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 no.
Okej.
Ten ogień nie dość, że daje nam przetrwanie w nocy, to jeszcze odkrywa nam mapę bardziej.
No. Aha.
Czyli my będziemy mogli dalej chodzić, bo ona się blokuje tak jakby w pewnym momencie, co nie?
Okej. Dobra, no to to jest ciekawszy tryb niż Steal a Brainrot, widzowie. Imo.
Opie, to jest Steal a Brainrot też jest fajny.
No dobra, ale ten jest taki trochę, że jakiś progres tu masz, nie? No.
Idzie noc, będzie trzeba uważać zaraz, bo to będzie nasza pierwsza noc.
Ale gdzie ty, gdzie ty to widzisz, że idzie noc?
Był napis przed chwilą, mordo.
No.
O kurde, zjadłem to. Ja jestem takim nubem i zjadam stare rzeczy niepotrzebnie. Bo ja sobie mylę S F.
Zjadłeś królika? Królika zjadłeś?
No, sur-, surowego zjadłem, mordo.
Wow, zapadła noc.
Tak, ta pierwsza noc jeszcze jest w miarę okej, nic się nie będzie przy niej działo, co nie? Więc możesz sobie, że tam pozrywaj drewno, ale gdyby cię coś atakowało, wiesz, to od razu biegnij do ognia, nie?
No. Mhm. A co mnie może atakować? Co za moby przychodzą?
Taki wielki jeleń przychodzi.
<laughs>
Stary <laughs> zabija nas. A pot-, a potem jeszcze taka sowa przychodzi dupna.
Przerąbane. Ja bym się bał, stary.
<laughs> No ja się boję, stary, to jest straszna gra.
Dobra.
Nie żartuję.
Ale to taki, na przykład dla Brunka, stary, to musi być mega, wiesz co. Bruno gra w ten tryb, czy nie?
Tak, Bruno akurat ten gra, bo tu nie ma aż takich strasznych rzeczy.
Aha, aha.
Są straszniejsze gry na Robloxie.
Okej, <laughs> okej, podejrzewam, to akurat wiem, to, to gdzieś obiło mi się o uszy.
<laughs>
O nie, jeleń o trzeciej w nocy.
Ta pierwsza...
Uważaj na jelenie o trzeciej w nocy. Nie wypowiadaj <laughs> słowa jeleń o trzeciej w nocy, stary.
Wiesz, clickbaity.
Widzowie, słuchajcie, Sheolina, nasz kolega, znowu ma zajawę na Minecraft, ja wam to powiem.
Tak jest.
Powiem wam publicznie, bo jak się tu Minecraft pojawi, jak się pojawi znowu dwa odcinki, to proszę państwa, motłochem idziemy do Shio i go bombardujemy, tak? I mówimy, co myślimy. Ja dam szansę, moi drodzy, Minecraftowi jeszcze na tym kanale, ale tak jak mówię, jak będą dwa odcinki, to wiadomo do kogo iść, tak?
Słuchaj, mordo, przyszedł nam taki gościu, musimy, musimy zabić króliki, stary, i z króliku wypada takie noga królika, stary.
No co to za typ? No to mam, mam, tutaj leżą, Morsel.
To nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to.
Aha, aha.
Takie białe, to jest mięso, które będziemy sobie jeść, więc dawaj dowalmy królika i masz info, nie? Że właśnie przyszedł ten pelt trader, trader dzisiaj.
Trader i on chce po prostu przetradować zwierzę, zwierzęcia, tak?
No. Tak.
Okej.
O, zna- o kurde, wilk mnie wali.
Morsel, zjem se.
O kurde, umrę.
Powinieneś ugotować jej mięso przed jedzeniem, okej. Czekaj, gdzie jesteś?
Nie, żyję, żyję, ale jak masz mało H P, to właśnie musisz sobie mięso usmażyć, czyli podchodzisz, stary, do ognia, co nie?
Mhm, mhm.
I nakierowujesz na ogień myszką i ono się nagle robi, co nie?
Okej, dojeżdżał, dojeżdżał mnie ten wilk.
Takie... No to uciekaj, stary, na razie. Nie mamy sensu się z nim bić jakoś bardziej. Dobra, ja sobie idę do tego tradera, mam stopę i ja sobie wezmę od niego... Kurczę, właśnie to jest to.
O.
Może wezmę sobie lepszy topór. O, i teraz ja mam lepszy topór, widzisz?
Weź sobie, no.
Mój topór będzie więcej drewna bił teraz.
No, taki masz taką siekierę już strażacką bardziej. Ja se smażę jedzenie. Usmażę ci też.
Dobrze, to...
O, marchewka. Można zjeść?
Możesz, możesz, E naciskasz.
Mmm, można ją tak fajnie wyciągnąć, ty, z ziemi.
Możesz jeść. Robimy sobie też farmę marchewek potem.
Okej.
Albo czegoś, bo da się tu robić zupy. Nigdy jej nie robiłem, ale dzisiaj mam nadzieję, że się nauczę, bo grałem z takimi kotami.
Zrobimy.
Kurde, miałem taki kozacki odcinek i zepsuło mi się nagranie, stary.
<laughs> O nie, stos monet jakiś znalazłem.
Masakra.
Jagoda. Jedz. Pudełko z nasionami. Nasiona roślin.
Tak, tak, możesz to kupić, jak masz kasę, bo to na całej mapie będzie wtedy robiło, stary, ten.
A to ja znalazłem to, znalazłem to w domku jakimś.
Bo to wtedy będzie robić nam roślinki na całej mapie, nie?
Okej. A blacha, blacha się nam przyda?
Tak, weź ją, bo wtedy możesz ją wrzucić i przerobić na te śrubki, wiesz?
Okej, <laughs> ale gdzie ja ją mam wziąć?
No.
Przeciągnąć ją mogę tylko.
Nie no, możesz do...
A do sakwy?
E, tak, możesz do sakwy, no.
O, dobra, no widzę. O kurde, noc jest, ale lipa.
Uważaj, stary, noc. Dawaj, dawaj do ogniska, dawaj do ogniska, żeby ci nic nie dojechało.
Oh shit, nie wiem, czy mnie nie dojedzie.
No teraz się może pojawi... O, tej nocy się pojawia już, widzisz?
Nie widzę.
Uuu, no teraz skoczy taki filmik.
Słyszę tego jelenia chyba.
Nie pojawi ci się filmik teraz?
Nie, ty jesteś hostem, to widzowie pewnie u ciebie widzieli najwyżej.
O kurde. I tutaj, stary, idziesz i naciskasz F i zaczyna robić drewno i jak masz tą blachę, to też ci zacznie robić z tej blachy rzeczy.
No.
Widzisz, tu masz tą blachę?
Dobra.
Możesz ją przeciągnąć albo po prostu nacisnąć F. O, widzisz, zrobiło.
Mhm.
Pierwszą rzecz. No i w zasadzie teraz jakbyśmy mieli dwadzieścia tych, to możemy zrobić na przykład mapę. Ja zrobię coś takiego, że ulepszyłem nam to i pójdziemy sobie, stary, tylko zjedz sobie, masz jedzenie?
Mhm. No, zjadłem.
Żebyś miał pełne. Zróbmy tak, że tej nocy pójdziemy sobie, stary, poszukać jakichś ciekawych rzeczy.
No.
Patrz, słyszysz?
Mhm.
Dobra, to zniszczmy to drewno.
To jest to, co nam urosło już.
Tak.
Ło, ile drewna leci z tego.
No pobierajmy te. O, widzisz, tu ko- kolejne urosło. To ja pozrywam.
Mhm. O, piękny dzionek nastał, widzowie.
Patrz, ile drewna, stary, leci teraz.
No widzę, zajebiście.
Przez... Farma drewna zrobiliśmy. <laughs>
Jo, ile drewna, ty.
Dobra. Zróbmy tak, że te wszystkie logi teraz wrzućmy, stary, do tego tutaj, do tej maszyny.
Dobra, aha, dobra.
Żebyśmy mieli trochę drewna, żebyśmy zrobili łóżko i takie różne. A resztę zasiejemy. Widzisz te małe tutaj, ja zacznę kłaść, żeby one tu rosły.
Ty, a da się łowić ryby?
Tak, da się, da się, no. Ej, co to jest?
Żaba, klucz jakiś.
Klucz tu jest? O kurde, co ta żaba? Co ona robi?
Nadupca językiem, coś w wodzie siedzi.
Za... Tak, to ryby.
A, żaba.
Żaba cię tu nawala. Ty, ona H P nam zbiła tym językiem. Co za żaba?
No, a co to jest za klucz, stary?
No będzie trzeba go wyłowić chyba.
Ty, a tu jest sklep rybny.
Tak, tam masz wędkę, tam masz wędkę, mordo.
Do kupna?
No, tam będzie leżeć chyba wędka.
Kurde. No jest, faktycznie, stara pałka się nazywa.
Ty, kurde, nawalają mnie te żaby, co jest?
No też te żaby są agresyw, uważaj.
Pierwszy... Ej, zatruła mnie czymś, co jest?
Idę wyłowić ten klucz.
O kurde, wilk! Ajajaj, goni mnie. Dawaj, dawaj toporek, pomożesz mi z wilkiem. Albo dobra, on uciekł, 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 uciekł.
No.
Ludzie pomyślą, że jesteśmy nubami, stary.
A niech myślą co chcą, co mnie to? Łowię sobie w Robloxie rybę, masz z tym problem? To wyłącz ten materiał i idź sobie do Wojana, tak? O, i wyłowiłem, stary. Frog key, zobacz.
No to git, to nie wiem, do czego to jest, ale poszukamy jakiejś informacji.
Sklep. Coś do sklepu, patrz.
No dobra, to widzę. Dawaj go, damy tutaj, żeby nam się nie stracił. I do, ile mamy czasu?
Mhm.
Chodźmy, chodźmy, pójdziemy czegoś poszukać w takim razie. Pozbieramy trochę żarcia i pozbieramy, stary, trochę, o, jakichś innych rzeczy.
No.
Patrz, tu jest wieża.
No.
To zobaczmy, co jest na niej. Trzeba mapę zrobić, stary.
Mapę to jedenastolatki potrzebują, my bez mapy damy radę. Latarka?
<laughs> Boże, weź sobie latarkę.
Czekaj. Weź, okej.
Jak masz latarkę, to jak będzie cię gonił ten potwór, to możesz go oślepić, co nie?
Fantastycznie. <laughs> Okej.
O, noc idzie. Kurde, niedobrze.
A jak ty to widzisz? To jest ten prawy górny, w prawym górnym pasek?
Taki napis na wyskakuje na środku.
Nie wyskakuje.
Ty, co to jest za niebieska żaba, stary? Co to jest w ogóle? Ty, patrz.
Crazy Frog, stary.
Ty.
Uuu, ale bije mocno.
O kurde, dobra, spadajmy, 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 spadajmy. To nie jest nasz chód, stary.
You picked the wrong house, fool! Hey, hey!
To nie jest nasz chód.
Nie, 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 zdecydowanie.
<laughs>
Nie mam co zjeść, ty. O, tu jest króliczek. Chodź tu, gnoju.
Ale ile masz żarcia?
Zero, chłopie.
O, dziecko płacze, stary.
Jak to?
No musimy iść go poszukać. Dobrze, czekaj.
Ty, ty ze swoim instynktem ojcowskim, chłopie, zaraz, zaraz popierdzielisz ten challenge, chłopie, Będziesz szukał dzieci.
Tak. <laughs> <laughs> Ja zrobię, stary, nam, co możemy zrobić teraz? Możemy zrobić mapę, zrobimy mapę, żebyśmy widzieli mapę, w razie W.
Ja... Ja zbieram króliki, marchewki.
Teraz widzimy, na ma- M masz mapę, czyli będziesz mniej więcej widział, co się dzieje.
Mhm. Okej.
Spróbuję coś jeszcze zrobić. Co możemy zrobić?
Czekaj, M. No faktycznie.
Pie- mamy pięć śrub? Nie, mamy mało śrub, kurde.
A ten klucz jakby przemielić? Nie da się.
Yy, nie, nie przemieli się widocznie. Dobra.
Ospano zbudował działkę rolną.
No, żeby tutaj nam jakieś owoce robić, bo jak zbudujemy szafkę, to będziemy mogli robić zupy i tam je odkładać. Będziemy mieć dużo żarcia wtedy, wiesz?
Mhm.
Tylko ja nie umiem zrobić tej zupy, więc będę musiał się jeszcze nauczyć, bo tam będzie pewnie trzeba odblokować kolejny poziom tego.
Dawaj, idziemy na ekspedycję od razu, chłopie. Bo jest, bo jest, po, jest poranek, nie?
Tak, idziemy.
Kurde, pieprzony wilk mnie już dojeżdża. Moment, wracam. Tam za tym sklepem rybnym jest jakiś dom jeszcze, możemy tam iść.
To chodź tędy, patrz, tu jest skrzynka, widzisz tam na górze? O nie, czekaj, co to za info?
Coś złego zbliża się do twojego ogniska. Nadchodzi dziś wieczorem.
O nie, będziemy się bić z takimi oprawcami, mordo.
Trzeba dużo żarcia.
Tak, tak, musimy mieć naładowane żarcie, to dawaj.
Ja w tym domu byłem.
Tu, chodź, tu byłeś?
Tak, wejdź tam sobie, ty tam masz yy,
Skrzynkę. I co ci poleciało?
nasiona. Dobra, jestem w jakimś domu.
A wszystko przeszukałeś w tym domu?
Stare radio. No nie wiem, zerknij jeszcze. Może coś, coś nie. Amunicja do karabinu.
Mordo, musimy znaleźć żarcie. Więcej żarcia, bo ja jestem głodny na przykład.
Szukam, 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 szukam też. Staram się.
My tego możemy nie przeżyć, jak nie będziemy mieć żarcia. Dobra, ja wracam w stronę ogniska.
Robię co mogę.
A czekaj, tu są jeszcze domy.
No, ja te domy właśnie lutuję. Mega dużo tych wilków jest.
Tak, tak, tak. Dobra, ja wracam, bo ja mam pełny ekwipunek.
O kurde, jacyś sekciarze tu są. W kościele.
No tak, tak, oni nas będą atakować też, stary, w nocy.
O kurde, lecą za mną, ty.
Ty, przeżyj to proszę.
Przeżyję, przeżyję, luz. Ale sekciarze, widzowie.
Kurde.
Mocne.
Niedobrze.
Blacha.
Okej.
O, króliczki.
Przerobiłem. Bite króliki, żarcie zbierajmy.
Kuicki.
Ja te marchewki pozbieram.
Musisz tu przyjść do mnie, bo tu jest mnóstwo żarcia.
Dobra, dobra, to zbierajmy to szybko.
Skrzynia. Kurde, ale fajne miejsce, widzowie. Do lutu. O, dobra siekiera. Biorę ją.
Tak. O, patrz co zrobię, mordo. Zrobiłem coś, co nam pomoże ogarniać. Za czterdzieści sekund skończy się dzień, mordo.
Dobra, spokojnie.
Teraz widzimy to. Widzisz w górnym prawym rogu?
Tak, zdupcam.
No, mało żarcia, abyśmy to przetrwali, bo jak nie przetrwamy, to będzie trochę, chłopie, kpina.
Przetrwamy, chłopie.
Myślisz?
Taki zegar słoneczny żeś wybudował?
Tak, tak. O nie, no to będą nas atakować. Ile mamy żarcia? Prawie nic, stary. Że ile się da.
No już pojadłem.
Jesteś full?
Mam jedną piątą zdrowia.
Jedną piątą zdrowia masz?
No.
Dobra, weź amunicję, stary. Idą, idą, idą.
To oni idą, sekciarze, ty.
Tak, sekciarze, ale musimy przeżyć, stary, aby nas nie zabili, Boże. Bo będzie wtopa, że czwartego dnia zdechniemy. <laughs>
Czekaj, no to, to, to jak, jak mamy z nimi walczyć? O, idzie też ten, jeleń.
No, po kolei, po dawaj go we dwójkę tego. Idziemy, dawaj, dawaj go. Dawaj go we dwójkę, lejmy go we dwójkę szybko, zanim przyjdzie kolejny. Kolejny, dawaj, dawaj, dawaj tego teraz. Dobra, kolejny idzie, uwaga.
<laughs>
Dawaj go, lejemy go, lejemy, lejemy, mam połowę H P już, ty masz więcej, dobra, git.
Dobra, nice.
Jest, koniec, koniec, na razie tyle przyszło.
<laughs> Spalić ich można?
Tak, tak, pali, pali.
Git.
Uff, to nie było tak źle, mordo.
Nie. Mordzia, spokojnie, my tu robimy dziewięć dziewięć.
Dobrze.
Fubureach dziewięć dziewięć, Metin.
Fubu? <laughs>
No tak.
Kurde, ale czasy. Wy widzowie tego nie znacie, kurde.
Kto zna Fubureach dziewięć dziewięć na P L-u? Nikt nie zna chyba.
To znaczy czasy to było inaczej. Pięknie.
Relujesz, bratku, relujesz. Amunicję mamy, ale karabinu nie mamy jeszcze. Muszę zjeść, bo zdechnę chyba. Mam mega mało żarcia.
Ja te drewienko zbieram. Słuchaj, no przydałoby się pójść na ekspedycję teraz i znaleźć, stary, coś, co możemy bić mocniej te wilki.
Okej.
Na przykład, stary, jakieś włócznie można znaleźć, czy coś.
No to idziemy od razu szukać.
Ja tylko posadzę, stary, te drewno i można iść. Mamy trzy minuty, stary, na znalezienie czegokolwiek. I przydałoby się też tego dziecka zaraz szukać.
Informacje. Handlarz futrami przybył dzisiaj. Co on chce? Króliczą stopę chce.
Chciałby z wilka, ale nie mamy. Kurde, tego...
Króliczą stopę chce chyba on.
Tak, no bo ty nie dałeś, no to tutaj masz kluczą stopę, daj mu i na przykład zwiększ sobie sakiewkę, stary.
No, masz.
Bo tego nie zrobiłeś. No, to dobrze, to zrób sobie.
Dobra torba. Dawaj mi dobrą torbę. Frajerze, dziękuję.
<laughs>
No tej, na piętnaście teraz to jest giera.
Kurczę.
Nie no widzowie, my, my to robimy. Pewnie u mnie, u mnie w odcinku nie zobaczycie tego, zobaczycie to u Ospano, końcówkę, jak reachujemy dziewięć dziewięć.
Dobra, dawaj, dawaj. Chodź za mną.
Już idę, czekaj, tylko zbieram jedzenie.
Na pewno nam się uda, widzowie, nie wątpimy w to ani sekundę, także zostawiacie suba.
Gdzieś jest, gdzieś jest, gdzieś ty jest, chłopie.
O, tu. Dawaj, dawaj, na mapie patrz, na mapie patrz, mordo, na mapie. Tu, tu jest to dziecko, stary, schowane.
No to kurde, jedziemy, a to dostaniemy za nie coś? Jakieś pieniądze?
No pewnie tak. Tam skrzynka będzie, mordo.
Dobra.
I z tą skrzynką będziemy mogli zrobić dużo fajnych rzeczy. Ja się teraz nażeram.
O, ale zajebiście.
Żryj, chłopie, jak się da. Śruba. Masz full H P?
No.
To dawaj, idziemy, stary, te dziecko ratować. Dawaj, dawaj, dawaj. Mamy jeszcze minutę. Bejtujmy jednego. O, dobra, i bijmy go, stary, bijmy go, bijmy go we dwójkę. Dawaj go, dawaj go.
Mięsko! Psina!
Dobra, i czekaj, uważaj, żeby cię wszystkie nie dojechały. Teraz ja go wezmę na siebie, zagruję. Dawaj.
No, zbugował się frajer.
Uwaga, jeszcze ten jeden.
Gdzie jest?
Jeszcze ten jeden, dawaj, dawaj, dawaj. Jest klucz, dobra.
Ło! Ale mam mało H P, dobra.
Weź klucz, weź klucz, weź klucz. Ja pozbieram duże mięso i otwórz tą kłódkę na lewo.
Zbieraj, no.
Otwórz tą kłódkę na lewo, mordo.
Dobra.
Dawaj.
Otworzyłem.
Tak, idziemy tam, tam jest dziecko. Szybko, bo noc idzie. trzydzieści sekund mam, mordo. Speedrun, speedrun, speedrun. Ja biorę dziecko i otwieraj skrzynkę.
No.
Coś wypadło? Toporek wypadł.
Rewolwer! Rewolwer mi wypadł.
Dobrze.
Dobra.
To weź go, weź go i chodźmy.
Zdupcamy, zdupcamy, co?
Dupcamy, stary, już do chałupy. pięć sekund, stary, będzie się robić ciemno. Dawaj, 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 żeby nas nie dojechało.
Spokojnie, mordo, mordo. O kurde, daleko w sumie jest.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Uratowano zaginione dziecko. Dni wzrosną teraz o dwa.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Let's go! A co to?
O nie, co to będzie?
Smutny wilk?
Chyba tak. No, sowa, sowa, o nie, sowa.
<laughs> Co jest?
Słuchaj, sową jest tak, że ona, stary, w nocy jak biegniesz, ona cię może zaatakować i porwać, więc musisz ją poświecić, stary, latarką po oczach.
<laughs> Zajebiście, stary. Jaka muzyczka groźna się zrobiła, ty.
Cyk. No człowieku, przecież żyjemy w groźnych czasach, tak?
Ale na żarty jestem pierwszy raz w tej serii, w sensie w tym odcinku. A to jest, to jest ten gówniak, którego uratowaliśmy?
Tak, tak, i on sobie tu namiot zrobił, widzisz?
On teraz sobie tutaj będzie mieszkał z nami.
A tu teraz kraken dzieciak jest do znalezienia.
Uważaj na to, żeby cię nikt teraz nie dojechał.
To dopiero piąty dzień jest? What the heck, pół godziny już gramy.
No jesteśmy nubami, stary, no co ci mam poradzić? Musimy się rozwijać, pójdziemy, stary, na ekspedycję. No żarcie trzeba zbierać, ekspedycję robić. Jest to trochę monotonne.
Dawaj, trzy sekundy. Dobrze jest, widzowie. Ostatnia noc, którą zobaczycie, znaczy dzień, który zobaczycie u mnie. Resztę zobaczycie już u Ospka, jak nam będzie szło dalej.
Dobrze, to co? To nie siedzimy, żeby nie zamulać content, moi drodzy. Zbijamy szybko drzewa, żebyśmy, stary, mogli zaciąć nowe, nie? Bo to jest ultra ważne.
Kurde, żaba mnie dojeżdża, maciura.
<laughs> Na razie nie ma. Dawaj, zbierzemy tylko to drewno i biegniemy, bo my na razie nic nie mamy, mordo.
Dla mnie mamy dużo, stary.
No ja wiem, no, ale przydałoby się więcej, widzowie, przydałoby się więcej energii do tego wszystkiego.
A tam pierniczysz.
Dobra, dawaj, szukamy czegoś. Tu mamy skrzynkę, widzisz? Jak otworzysz mapę, to w tamtą stronę widać, że jest jakaś skrzynka w jakimś domku. Możemy to sprawdzić. Kurde, ty.
Goni cię wilk, dawaj go, dojazd.
Dojeżdżamy go, dobra. Dobra. Gdzie jest ta skrzynka? Ona jest tu. O, jest, dobra. Oby dropło coś dobrego.
No, ja ją, ja ją otworzyłem, ja ją otworzyłem.
Aha!
A to ja rewolwer mam w ogóle, ty.
O, dobra sakiewka, teraz mogę siedemnaście rzeczy chować.
Nice. A co to jest za, chłopie, ten?
Nie wiem, stary, pierwszy raz widzę to tornado. Może widzowie nam napiszą w komentarzu czy coś.
Może... Chłopie, to, to, to ja w to skakuję. Wow, wessało mnie gdzieś.
Gdzie jesteś?
Ej, w jakimś dungeonie.
Gdzie jesteś?
W jakimś dungeonie.
Czekaj, to ja też idę.
Nice.
Bez kitu.
To co tu teraz? Trzeba wejść jakoś?
Mordo, i co teraz, chłopie?
Nie wiem, wyjdźmy.
Dawaj na ropie, tutaj chodź. O nie! O kurde, uważaj, ta żaba wielka wyskoczy mi na głowę! Uciekaj, stary!
Dojeżdżamy ją.
<laughs> Ty, dojedziemy ją, ty!
No, no mówię ci.
I co się stało? O nie, dwie małe, ty, co ona się...
A klucz, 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 widzisz, wypadł. Do...
O nie, kolejne dwie i ja zdechnę, stary!
Nie no, bez przesady. Wali je, chłopie, na dziurę. Ja mam pół H P.
Walę je na dziurę, ty!
Pa ile mięcha.
Znowu ten klucz! Ej! Przecież...
To jest klucz do dungeona pewnie.
Ta... Tak! Yo! Czekaj, bo moje instynkty robloxowe z OspannoPlus już, moje, mój drogi, się uaktywniły. Włócznia tu jest! Weź sobie włócznię, mordo! Szybko!
Kurde, wpadłem znowu. Otwieraj, chłopie, to.
No i stary. Ale noc idzie, mordo.
To widzowie, wejdziemy tu na odcinku u Ospano. A my teraz idziemy. Dawaj, bo jest już, chłopie, zero zero.
Wsa- wsadziłem klucz. Mordo, wziąłeś tą włócznię?
Zaraz wezmę, zaraz wezmę. Znaczy zaraz, a dla was na odcinku Ospano, który wleciał w tym samym momencie, także proszę państwa. To jest ostatni odcinek z Robloxa u mnie na kanale. Jeśli chcecie zobaczyć mnie u kogoś innego, to na OspannoPlus będę. Zapraszam. Dziękuję, Ospek, za dzisiaj. Przetrwaliśmy, widzowie, tydzień normalnie w Robloxie spędziliśmy. Proszę państwa, łapka w górę, wpadajcie do Ospka i to tyle. I czekajcie na nowości na Kaluczu.